Głęboko, Lucek, żebyś mi nie ustał w drodze.
Miałeś przynieść coś ze spiżarki 20 minut temu. Ale postanowiłeś upolować parę okazji na Amazon Black Friday. Szybko, Piotrek, suszone grzyby! Oszczędzaj do 30% podczas Amazon Black Friday Week. Tylko do 1 grudnia na Amazon.pl.
Najważniejsze kulinarne wydarzenie w roku.
MasterChef. Wielki finał. Dziś o 19:45 w TVN.
De Niro
Jak znikniemy im z oczu, przyłożę się.
kontra Stallone.
Powiedz kiedy, żebym jęknął. Z czego się śmiejesz? Z twoich cycków.
Legendy ringu. W środę o 20 w siódemce. Razem pracują. Czy połączy ich coś więcej?
Nie sypiam po nocach, bo ciągle dzwonisz. Nawet pod prysznicem o tobie myślę. Ale nie tak, jakbyś chciał.
Hugh Grant, Sandra Bullock. 2 tygodnie na miłość. W piątek o 20 w siódemce. Masz odwagę, żeby rzucić wszystko i zagrać w miłosną grę na końcu świata? Rusza casting do nowej edycji Hotelu Paradise. Zgłoś się już teraz. Szczegóły na goldenmedia.tv. Raj jest bliżej niż myślisz.
Wspólnie budujemy zdrowszy świat. Od pierwszych dni życia jesteśmy z Wami. Podopieczni Fundacji TVN, ci młodsi i ci starsi, zawsze mogą liczyć na pomoc i wsparcie swoich przyjaciół. Bądźmy razem. Pomaganie jest ważne. Pomagam. 73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
Czasem życie trzeba sobie trochę poukładać. Wtedy z pomocą przychodzę ja i Vinted. Dzięki Vinted robię porządki i zarabiam na rzeczach, których już nie potrzebuję. I nie mówimy tu tylko o ubraniach.
Spójrzmy prawdzie w oczy. Te hantle robią tu tylko za dekorację. Sprzedaj! Ten blender już za tobą nie nadąża, ale może za kimś innym? Może ty zasnąłeś na trzeciej stronie, ale znajdą się tacy, którzy pokochają i nie zmrużą oka aż do ostatniego słowa. Daj zbędnym rzeczom drugie życie z pomocą Vinted. Zyskujesz przestrzeń i pieniądze. Już niepotrzebne? Więc sprzedaj. Inspirujących chwil z programem Poukładani życzy sponsor, właściciel marki Vinted.
W tym odcinku poznamy